Wyobraź sobie deszcz diamentów, planety większe od gwiazd i czarne dziury, które potrafią zatrzymać czas. Brzmi jak scenariusz filmu science fiction? A to wszystko dzieje się naprawdę, w naszym wszechświecie. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci 10 faktów o kosmosie, które brzmią jak fantastyka, ale są całkowicie prawdziwe. Numer 2 to absolutny hit. Zostawiam go na koniec, żebyście poczuli, jak bardzo kosmos potrafi nas zaskoczyć. Fakt 10. Deszcz diamentów na Neptunie i Uranie. Na tych planetach panuje tak ogromne ciśnienie, że węglowodory rozpadają się, a z węgla tworzą się diamenty. Tak, gdzieś tam w kosmosie padają brylanty. Fakt 9. Największa znana gwiazda Ui Scuti, czerwony nadolbrzym, jest tak ogromna, że gdyby zastąpił Słońce, sięgałby prawie do orbity Saturna. Wyobrażasz sobie wschód Słońca, który wypełnia całe niebo?
Fakt 8.
Czarne dziury spowalniają czas. Według teorii względności Einsteina, im bliżej czarnej dziury się znajdziesz, tym wolniej płynie czas względem reszty wszechświata. Czyli podróż dookoła czarnej dziury to jak bilet w jedną stronę do przyszłości. Fakt 7. Kosmos ma zapach. Astronauci po powrocie ze spacerów kosmicznych mówili, że ich skafandry pachniały jak metal, spalone mięso albo ozon. Nie wiem, czy ktoś chciałby mieć takie perfumy, ale fakt jest faktem. Fakt 6. Najzimniejsze miejsce we wszechświecie jest w laboratorium na Ziemi. Choć kosmos jest lodowaty, to najniższą temperaturę udało się osiągnąć u nas, w laboratoriach, gdzie naukowcy schłodzili atomy prawie do zera absolutnego. Tak, człowiek pokonał kosmos w byciu zimnym.
Fakt 5.
Na Wenus dzień jest dłuższy niż rok. Wenus obraca się tak powoli, że jeden jej dzień trwa dłużej niż pełny obieg wokół Słońca. Innymi słowy, rok na Wenus jest krótszy niż jej dzień.
Fakt 4.
Kosmiczna pajęczyna. Galaktyki w kosmosie nie są rozrzucone losowo. Tworzą gigantyczną strukturę przypominającą pajęczą sieć. To tak zwana wielkoskalowa struktura wszechświata. Wygląda dokładnie jak science fiction. Fakt trzeci. Na jednym księżycu pada szkło. Księżyc HD 189733b ma wiatry wiejące 7000 km na godzinę i deszcz w postaci ostrych, szklanych kryształów. To miejsce, gdzie dosłownie boli samo istnienie. Fakt 2. Wszechświat może być hologramem. Jedna z teorii zakłada, że wszystko, co widzimy, planety, gwiazdy, galaktyki, to trójwymiarowa projekcja na kosmicznej powierzchni. Jak w Matrixie, tylko na skalę całego wszechświata.
Fakt 1.
Największy rezerwuar wody w kosmosie, 2 miliardy lat świetlnych od nas, znajduje się obłok pary wodnej 140 bilionów razy większy od całej wody na Ziemi. Tak, w kosmosie są oceany, które mogłyby zatopić miliony planet. I to było 10 kosmicznych faktów, które brzmią jak science fiction, a jednak są częścią naszej rzeczywistości. Który z nich zrobił na tobie największe wrażenie? Deszcz diamentów, podróże w czasie przy czarnej dziurze, a może teoria hologramu? Napisz w komentarzu, chętnie zobaczę, co was najbardziej szokuje. Jeśli chcesz więcej takich ciekawostek, koniecznie zostaw suba i łapkę w górę. To dla mnie najlepszy sygnał, że mam przygotować kolejne odcinki. Dzięki, że oglądaliście i pamiętajcie, kosmos zawsze kryje więcej, niż się spodziewamy. Do zobaczenia w następnym materiale, tylko na Luzem o Faktach.